Atak rosyjskiej siedemdziesiątej dziewiątej Brygady Strzelców przełamuje polską pozycję obronną pod Leśniakowizną. Broniące jej oddziały poruczników Świątkowskiego i Zdrojewskiego z trzydziestego trzeciego Pułku Piechoty i pierwszego Batalionu Majora Sawickiego z trzydziestego szóstego Pułku Piechoty zostały rozbite i wycofały się całkowicie. Zostały zdezorganizowane. Cała ta zdeprymowana i przestraszona masa rozbitków ustępowała pod naporem Rosjan i spływała grupkami do Ossowa.